Proszę pani, a czym się tak zajmujecie na co dzień?
Uczymy się. Każdy się tutaj uczy, a jak ktoś już pisze jakąś pracę, na przykład magisterską, to wtedy robi jakieś badanie i właśnie przeprowadza jakieś doświadczenia, żeby coś odkryć nowego.
Właśnie dla takich osób jak wy, czy dla osób, które chcą czegoś więcej i szukają odpowiedzi. Na jakie pytania? Na wszystkie pytania. Bo ktoś kiedyś powiedział, że nie ma głupich pytań.
Jak już wiemy, czym jest entomologia, że to jest nauka o owadach, to trochę się o tych owadach teraz dowiedzmy.
Bomba atomowa czerpie swoją energię z reakcji rozszczepienia ciężkich jąder atomowych.
Widzisz? Mówię, bomba neutrony, posłuchaj,
Mogę zjeść banana?
Nie wolno, przykro mi.
Tak nie wiemy.
Super. Wrzucamy.
Biedna banana.
Oj.
Jestem w 40% bananem.
bombardujemy neutronami jądra tej uranu albo toru i one się rozszczepiają na mniejsze atomy i wtedy uciekają.
Robimy coś takiego, że tu będzie nalewana woda, później dosypywany proszek i później się będzie w tym odbijać różne skamieniałości, żeby były takie ładne wzorki i żeby to można było zabrać do domu. Ale ja jeszcze nie mam skamieniałości, więc nie mam co robić.
Pan zobaczyć.
Wątróbka, proszę pani, proszę o dużą wątróbkę.
Wodór łączy się z wodorem, tak siła tak nie chce się łączyć, ale się musi łączyć.
Bomba wodorowa jest mocniejsza od bomby atomowej.
I to akurat to.
Że wodór się łączy z drugim wodorem i tworzy hel i wtedy wytwarza się taka energia jak na słońcu, więc bomba.
Obrony prac dyplomowych Wadowickiego Uniwersytetu Dzieci po raz piąty? Chyba po raz piąty. Natomiast wiemy, że kończymy 9. rok działalności Wadowickiego Uniwersytetu Dzieci. Ja jestem cały czas pod wrażeniem, ponieważ ci młodzi ludzie zadają pytania albo przerywają wykładowcy w różnych dziedzinach i przerywają, zwracając mu uwagę, że to nie tak, tamto nie tak, albo zadają takie pytanie, że ja połowy tego pytania nie rozumiem. To świadczy o tym, że są naprawdę, korzystają z tej wiedzy, z tej nauki, a ja się bardzo cieszę, że Wadowickie Centrum Kultury może Państwu i tym dzieciom w tym pomagać. Liczymy na to, że będziemy dalej to robić.
Nic z tego nadal nie rozumiem.